Wpadka w Dzień Dobry TVN. To pytanie nie powinno paść na wizji. W programach, które są emitowane na żywo, czasem zdarzają się wpadki. Jedną z nich zaliczył ostatnio uwielbiany przez telewidzów duet z Dzień Dobry TVN. Marcin Prokop zwrócił się do Doroty Wellman z nietypowym pytaniem, które miało nie paść na wizji. Widzowie mogli być nieco zaskoczeni. We wrześniu ubiegły program Dzień Dobry TVN powrócił w odmienionej odsłonie. W ostatnich miesiącach śniadaniówkę prowadziły na zmianę tylko trzy pary, Ewa Drzyzga i Krzysztof Skórzyński, Dorota Wellman i Marcin Prokop oraz Paulina Krupińska i Damian Michałowski. Z programu zniknęli Anna Kalczyńska, Małgorzata Ohme i Andrzej Sołtysik, Małgorzata Rozenek-Majdan i Agnieszka Woźniak-Starak. Metamorfozę przeszło także studio Dzień Dobry TVN. Wpadka w Dzień Dobry TVN. Marcin Prokop zapytał o to Dorotę Wellman. Gościniami najnowszego odcinka programu Dzień Dobry TVN były Joanna Krupa i Ewa Chodakowska. Panie pojawiły się tam w związku z premierą programu Razem od nowa. Pod koniec przeprowadzonej rozmowy w programie miał zostać wyemitowany zwiastun show. A nie żegnamy się jeszcze z gośćmi? Razem od nowa. O czym jest nowy program TVN? Razem od nowa to najnowszy program emitowany przez stację TVN, w której Ewa Chodakowska i Joanna Krupa pomagają parom zakochanych, którzy zaniedbali swoje relacje i przestali troszczyć się o samych siebie. Program zapewnia uczestnikom odpowiednią dietę, obóz treningowy i porady związkowe. Celem programu jest odnowienie przez pary przysięgi małżeńskiej i ponowne rozwinięcie relacji.